Dzień dobry Państwu, ponownie witam w mieście seksu, biznesu i wszelakich przyjemności.
Pani Mag?
Postanowiłam zrobić taki żarcik dla pani Krysi z restauracji Krystyny. Zafarbowałam sobie włosy. Zrobiłam sobie trwałą ondulację. A!
Ondulację, tak. Pani Magdo.
No, widzę, że już wszystko jest dla mnie gotowe.
Pani Magdo, dokładnie. Wszystko jest gotowe.
Ja, proszę panią, spróbuję.
Pani Magdo, proszę się znowu napić kieliszeczek naszego pysznego wina.
Bo tak. Mam nadzieję, że w tym tygodniu makaron nie jest rozgotowany.
Oczywiście, Pani Magdo, Pani Bożenka już nie pracuje. Wypierdoliliśmy <laughs> Panią Bożenkę. Teraz jest Pani Krystyna.
To ja próbuję.
Proszę spróbować, Pani Magdo. Pani Magdo, mamy wielu...
I tak też mi się wydaje, że Krystyna powinna gotować u Krystyny.
Tak, tak. Pani Magdo, mamy wielu gości zadowolonych. Przychodzą, wracają.
Ja widzę właśnie, że tu się wprowadza jakaś rodzina. No bardzo fajnie.
Pani Magdo, proszę zobaczyć, wszystkie te samochody to oni tutaj przyjechali do naszego bistro, restauracji u Krystyny, wszystko.
Ja tutaj, proszę pani...
Nawet jakiś samochód z polską rejestracją, widzi pani, z zagranicy nawet przyjeżdżają.
To chyba Warszawa, moje miasto.
Chyba tak. Nawet meblowego.
Proszę panią, ja czuję tutaj ogromne pieniądze, ogromny biznes, ale ja spróbuję, czy jest al dente.
Tak? Jezu, pani Krystyno, pani Magdo. Pani Magdo, proszę coś powiedzieć.
Pani Krysiu, pyszne. Pyszne, polecam restaurację Krystyny Kevela. Zapraszam gorąco. Czysto, tanio i bezpiecznie. I w miłej atmosferze muzyki.
Dokładnie, staramy się, żeby było tak, pani Magdo, swojsko. Jednak z zagranicy, ale tak po naszemu.
Tak. Z zagranicy przy granicy. No, jak to się mówi.
<laughs>
Dziękuję.
Dziękujemy.
Pyszne, pyszne.